Liryki z Zielonego Wawra. Jadwiga Teresa Szymczak. Nietrwałość. Podarował mi wieczór z księżycem i tak jasną noc, że widać było na drodze cienie drzew. Poczucie szczęścia, jakiego nigdy wcześniej ni później nie zaznałam. A czar był w nocy, w księżycu, leśnym zapachu i jego obecności. Lecz z nami wędrował smętek pod rękę z przeczuciem, że ta chwila już wkrótce będzie pięknym, bolesnym wspomnieniem. Czytał Bogdan Dmowski.